Co to jest szuryzm? Dzisiaj sobie na ten temat porozmawiamy. Otóż, moi drodzy, biorąc pod uwagę, że wielu ludzi przesyła mi jakieś e, wiadomości na maila, na przykład, e, lepszy, bo tutaj jest taki szur, czemu ty nie mówisz o tych lewackich szurach, na przykład, nie wiem, z P O, czy tam z ogólnego mainstreamu, i podaje mi między innymi jakieś tam linki do gości, którzy twierdzą, że coś tam, coś tam, bo coś tam, albo na przykład gości, którzy twierdzą, że chcą odejść od węgla i to dla nich już jest szuryzm, bo ludzie chcą odejść od węgla, bo dla nich to jest głupota i tak dalej. Nie, moi drodzy, co to jest szuryzm? Szuryzm to nie jest przeświadczenie, że ktoś twierdzi coś absurdalnego, tylko szuryzm jest to podejście, w którym człowiek odrzuca jakiekolwiek fakty i jakąkolwiek logikę oraz normalne myślenie i źródła na rzecz swoich własnych, na rzecz stworzenia swojego własnego świata, w którym ludzie, którzy mają znaczenie, to są tylko i wyłącznie ludzie, którzy popierają naszą ideologię i wszelkie różne inne źródła nie istnieją, bądź są w jakiś sposób wytłumaczone. Przykładowo, innymi słowy, weźmy sobie na przykład świat lubelskiego bunkra. Dlaczego lubelski bunkier to jest szuria? Ponieważ jest sobie lubelski bunkier i on twierdzi, że Ameryka, na przykład Ameryka są zbawcy całego świata. Dlaczego? No w sumie to nie ma żadnego uzasadnienia logicznego. Dlaczego? Bo jest, bo stworzyło państwo Izrael. To jest tylko ich wytłumaczenie. Tymczasem w Biblii, którą się podpierają nawet, stoi, że nie, że Ameryka nie jest żadnym wybranym państwem, bo wybranym państwem jest naród żydowski. Wobec tego to jak już to Izrael musi być wybranym państwem według narracji, ale jedźmy dalej, jedźmy dalej. Co oni dalej twierdzą? Otóż twierdzą, że y, świat ma ileś tam tysięcy lat. No i tutaj już się kłania nauka, ponieważ nauka pięknie nam wyjaśnia sytuację, że jest sobie świat, który ma znacznie, znacznie więcej, choćby po datowaniu węglowym, datowaniu różnym innym, choćby nawet na prostej matematyce, choćby na prawie grawitacji, prawie e, wszelkich różnych prawach fizyki. E, jesteśmy w stanie poświadczyć, że takie pierdzielenie, że to trwało tylko sześć tysięcy lat, e, no to... to sorry, ale nie, bo na przykład na, zwyczajnie, na zwyczajnym obliczeniu, oddzielaniu się od siebie galaktyk jesteśmy w stanie obliczyć, że one się oddzielają od siebie znacznie, znacznie dłużej. Wobec tego istnieć musiały znacznie, znacznie wcześniej, o wiele wcześniej, żeby tak długo się od siebie oddzielały.
Wobec tego mamy sytuację, gdzie wszelkie możliwe źródła mówią, że to jest, to jest kłamstwo, to jest takie pierdzielenie dla pierdzielenia. Jaka jest reakcja Szuri? Reakcja Szuri jest nie, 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 bo w Biblii pisze, jest napisane tak, a tak i Biblia to jest nadrzędna księga i mam w dupie wszystkie inne. Tak samo jest na przykład z szurami politycznymi. Mamy kuce, które twierdzą, że wolny rynek jest remedium na wszystko. Jak coś nie działa, wystarczy wpierdolić więcej wolnego rynku w wolnym rynku i będzie działał zajebiście. Mamy potwierdzenie, że to nie działa na przykład yy, poprzez ostatnie rzeczy, czyli zniesienie podatku dla młodych do dwudziestego szóstego roku życia. Okazało się, że tak samo na przykład, nie wiem, mamy zniesienie, zniesienie niektórych podatków na czas kryzysu. Okazało się, że to nie spowodowało, że pracownicy mają lżej, tylko pracownicy mają obcięte pensje, a Janusz Prywaciarz sobie nadrabia, że tak to określę. Tam, nie wiem, facet y, zarabia ileś tam, ale praktycznie ileś tam kasy mniej dochodzi do jego portfela, bo Janusz sobie musi odrobić, bo jest wielce zniszczony. Mamy sobie na przykład sytuacje inne związane z polską polityką, ale polska polityka jest też dosyć bardzo ciekawą rzeczą, ponieważ tak, mamy szuryzm z lewej strony, mamy przykładowo gości, którzy twierdzą, tak zwana no, część Partii Zielonych twierdzi, że powinniśmy w trybie natychmiastowym od razu e, olać sobie wszystko, olać podstawowe zasady fizyki, olać podstawowe pojęcia naukowe, bo przecież pięć G jest złe, bo usmaży nam mózgi. Mamy tę samą szurię zresztą z prawej strony, tym bardziej. Mamy ludzi tworzących narrację, że pięć G to jest jakieś giga zło, które weźmie, przyjdzie, zniszczy, usmaży, jest po to, żeby zniewolić Polaków, żeby ich dojechać. Z kolei tam była narracja u Zielonych bodajże, że pięć G to jest, o ile dobrze kojarzę, nie pamiętam dokładnie tej, tej przemówienia całego tego w Sejmie, ale ogólnie była narracja taka, że bodajże pięć G zostało stworzone przez korporacje, żeby ludzie kupowali jakieś takie rzeczy, różne takie pierdoły, więc mamy te rzeczy, ale musimy rozróżnić mówienie pierdół, a szuryzm. Szuryzm to jest po prostu właśnie taka negacja rzeczywistości i tworzenie sobie swojej własnej rzeczywistości. Tymczasem głupoty, no to są głupoty, tak? Na przykład, jeśli ktoś mi mówi, że dla niego szuryzmem są, e, przykładowo jest Biedroń, który mówi, że powinniśmy odrzucić wszystkie inne źródła energii i przejść tylko na energię odnawialną, no to spoko, on ma prawo to twierdzić i on ma prawo nawet y, wyłożyć konkretne rzeczy naukowe, ponieważ tak, są naukowe jakieś e, tam książki różne, e, różni naukowcy też prowadzą od praktycznie lat dziewięćdziesiątych, od początku istnienia ekologii narrację, że Cały świat byłby w stanie wytrzymać na odnawialnych źródłach energii i to są goście, którzy nie są jakimiś tam, nie wiem, frajerami, którzy skończyli wyższą szkołę drapania się po dupie, tylko to są poważni naukowcy. Problem leży w tym jednak, że no tutaj, jeśli chodzi o kraj, to się nakładają różne, wszelkie możliwe e, związki związane z tym, że realia polskie nie za bardzo na to pozwalają, ale ładnie to wygląda i tak dalej. Wobec tego to nie jest de facto szuryzm, to jest po prostu głupota. Dlatego też w ogóle nie omawiam mainstreamu, ponieważ mainstream w większości przypadków gada niestety, ale głupoty. To nie są szuryzmy, to są głupoty. Przykładowo też mamy różne rzeczy z innej strony. Na przykład jeśli ktoś mi mówi, że bon wakacyjny to jest zajebisty pomysł, ponieważ on ożywi polską gospodarkę i ludzie dzięki temu będą mogli sobie pojechać wreszcie na wakacje, to też jest dla mnie pierdoła. To nie jest szuryzm, to jest po prostu głupota. Gość powiedział głupotę, no bo wiecie, jak to się skończy. Skończy się tym, że oczywiście to, co zresztą parę dni temu wrzuciłem materiał, Janusze podwyższą gigantycznie ceny i zaczną sobie odbijać. Odbijać sobie rzekomo te trzy miesiące, które siedzieli i e, dokładali pieniędzy do pracowników. E, no i będą starali się za wszelką cenę wycisnąć jak najwięcej, żeby mieć pełnoprawne środki, które będą mogli znów wpakować w jakieś nowe Volvo, bo oczywiście <laughs> myślicie, że naprawdę będą oszczędzać? Raczej wątpię. To jest głupota, to nie jest szuryzm. Mam nadzieję, że ten materiał troszkę wam wyjaśnił co i jak i liczę na to, że wreszcie zrozumieliście, na czym polega prawdziwy szuryzm. No i to jest właściwie tyle na dzisiaj. Zapraszam was jak zwykle do dyskusji w komentarzach, co myślicie, jakie są wasze opinie. Jeśli macie jakieś tam zjawiska szuryzmowe, które chcielibyście mi przekazać na maila, no to mail jest jak zwykle w opisie. Zapraszam jak zwykle znów do komentarzy, ponieważ one były, są i będą wasze.